Siemka, jestem i o trzydzieści siedem, a to jest LEGO Racers dwa. Kto, mu, kto lubi Lego? Ja! Kto lubi wyścigi? Mój tata. Kto lubi liczbę dwa? Nie ja. A kto lubi LEGO Racers dwa? Wszyscy! I mój tata. A więc zaczynamy dzisiaj kolejny rozdział, który już, <clears throat> no, lekko zacząłem, czyli Atlantid. Zrobiłem to tylko po to, żeby iść do wiru i żeby mieć szybkość. Ale jak już widać, zrobiłem sobie autko. Więc idziemy do pierwszej rundy. Jak widać, nic tu żadnej rundy nie robiłem. Więc idziemy. Powiedziałem, powiedziałem tak, więc idziemy. Ha, ha, ha. Dobra, nie, nie chcę się ciebie słuchać. Jest! Uhu. Patrzcie. Oto i kolejny skrót w LEGO Racers.
Tylko miałem plan wylądować na samolocie, ale okej. A teraz i kolejny y, skrót. Ale o nim pewnie wiele osób wiedziało, tylko jak wiadomo, no, czasami się walnie coś. Ja zawsze walnę bez skrótów.
Jeja.
U, u, u. Co to było? Co, co, co? Co, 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 co? Ja nie wiem w każdym razie. Ha, trafiłem kogoś. Patrzcie, oto jak to się robi bez hamowania. Ha. Ja najbardziej lubię tą planszę, bo tu jest pełno skrótów. Patrzcie, oto i kolejny. Super, dobra. Nie miałem w planach go walnąć. Ale dobra. Grunt, że jesteśmy pierwsi. I że możemy zrobić ponownie takie coś. O nie, nie miałem w planach również wylądować tutaj. No nie, nie miałem w planach przegrywać tego wyścigu. Ale no jak się parę razy <clears throat> walnęło, parę razy, tak, dokładnie parę razy, to chyba nie od, od razu nie przegrywamy, co nie? Tym bardziej ja.
Pararara.
Są tylko dwa okrążenia, a teraz jest ostatnie? No to szybko i, i szybko, to jest wyścig z czasem. Są tuż... Yy, <coughs> są gdzieś za tobą. Dobra, co tam, zahamuję już. Ale mam do, mam do hamowania mieszane uczucia, bo nieraz się poślizgiwałem i no <clears throat> zrobiłem parę rzeczy, jak, jak przegranie. Nie, nie walnę od ciebie. Jest. Tatan! Teraz patrzcie, oto jest system powtórek. Widzicie, jakie to jest piękne? Możemy zobaczyć dokładnie, co robiliśmy. No i możemy też zrobić continue. Później możemy zrobić takie, to jest save game. I escape, czyli wyłączymy to.
I kolejny, od, od, i kolejny odcinek.
<laughs> Nie. Kolejna mapka, chyba nie jestem z tą rozmawiać. Tu jest śnieg i tu się ślizga zawsze, jak jest śnieg czy deszcz czy cokolwiek.
No i tak trochę wiecie.
Patrzcie, ogień. Pali się.
A jak to możliwe, że śnieg się pali? LEGO Racers jest niewytłumaczone. Gra jest niewytłumaczalna. Co? Wszyscy we mnie chcą trafić? Widzieliście, trzy osoby wyciągnęły tą samą broń, żeby byle, że... Z... Co jest? Ostatni jest niewidzialny lub chłopkiem, nie wiem. Też mi się zawsze wydawało, że jest to na sześciu, ale okej. No ale nie grałem w to już rok, to mogę nie pamiętać chyba. Jest! Wow! Patrzcie, tu jest... Nie, to nie był, to nie był skrót. To było utrudnienie. trzydzieści F P S-ów, dwadzieścia F P S-ów. Czemu? Czemu? Dobrze, jest okej. Ja jestem za szybki na to. Nigdy nie wezmę tych broni. Jestem na to za szybki. Nie wiem, gdzie tu jest drugi wyryj. Wiem, że jeden jest na statku, ale jakbyście mi mogli napisać, gdzie jest drugi. Bo na wylot nie znam LEGO Racers i nie wiem, gdzie są niektóre rzeczy. Więc please, jakbyście mogli powiedzieć, to będę wam tak wdzięczny, że wam podziękuję o tak. Dzięki. Buźka D. Nie! Jest! To się nazywa hardcore. Ciekawe, kiedy miał, będę miał tą tajemniczą broń, o której wam nie będę na razie mówił. Za szybko muszę przyhamować, żeby coś tu... Jest! Ale po co mi to? Przecież oni są tak daleko, że na pewno nikogo nie trafię. Jest! Trafiłem! Ha, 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 ha. Kurczę. Dobra, cokolwiek. czterdzieści sek. Nie, bo... No właśnie. Patrzcie. Jest hardcore. Środkowa! A byłem... Yy, wjechałem na ostatnią. Patrzcie, a teraz skończę z klasą i będę cały nie wjeżdżając <clears throat> w wodę. W wódę. Tylko nie, please, nie wpadnij mi do wody. Szóst czy ósmek? Jak ja to mówię? Jestem pierwszy. Jeja. Y, E, A. Jest. Jest, to jest moja ulubiona. Nie licząc bossa, ale o nim później. Gdy byłem mały... Nie, to za głośno, mnie nie słychać. Sprawdzałem właśnie pierwszy odcinek i mnie nie słychać prawie, że.
Jest! Udało mi się wystartować. Yy, gdy byłem mały, zawsze myślałem, że yy, bossem będzie taki choćby bałwan. Wiecie, taki, że bałwan, który ma nogi i cokolwiek. No. A to jednak jest może i bałwan, tylko że... A właściwie nie. Nie będę wam spoilerować. Nie, niech nie wiedzcie. Prawie byłaby to tajemnicza broń. Ups! Znowu! Ja pieprzę. Ale muszę być jednocześnie cicho, bo ktoś się w drugim pokoju uczy. Moja mama. Nie, nic, nic nie mówiłem. Nie było tej rozmowy. Kto jest hardcorem? Ja jestem hardcorem. Czy ty jesteś hardcorem? Nie jesteś. Co? Nie. Patrzcie, wezmę to. Ha, ha, ha. Jeja. Au. Trudno się skupić na klawiszach, które potrzebują jednej ręki, a ja i tak używam dwóch, ale mógłbym jednej. Aha, właśnie, w drugim odcinku miałem wam pokazać. No to na koniec tego wam pokażę, albo nie wiem kiedy wam pokażę, nie chcę mi się. I tak pewnie nie polubicie mojego sterowania, ale okej. To się stał chłopkiem, czy tylko mi się przesłyszało? Hmm, nie mam zielonego pojęcia. <clears throat> Nadal jestem <clears throat> chory. Dzisiaj jeszcze kręciłem odcinek drugi. A przed... A przed... Super. Super! Pod koniec akurat. I oto i koniec! A nie, jeszcze nie koniec. Dobra. Wręcz, wręcz muzyczka stała się super. <laughs> Wrę- nie, chodziło mi o to, że muzyczka stała się głośniejsza. No nie, nie ma żadnych części. Jest duża szansa, że z mojej głupoty stanę się chłopkiem, bo będę jechał za szybko i się walnę, ale jednocześnie do płotku nie chcę wchodzić, bo jak będę chłopkiem, to będzie super. Nie skręć mi! Jest! Nie, nie chcę. Jest! Dobra, ale już nie mogę wejść. Nie! Tylko nie stań mi się tu chłopkiem, bo, bo jak tutaj, to pewnie mnie wszyscy do... Siemka?
Nie. Super! Czy ja wykrakałem, czy... <clears throat> Super. Dobra, leć! O nie, już tu jedzie jakiś. O nie, to już tu jedzie jakiś. Szybko, pędź do mety. Jakoś nie umie mnie dogonić. Szybko! A nie, to jest ósmy, dobra. Ale tak gdzieś jak ktoś tu jedzie. Więc muszę się <clears throat> pośpieszyć. Bo prawie, że pode mną ktoś jest. Nie! Żeby cię... Czekaj, czy wygram to jeszcze. Nie, nie. Wow. Już go nawet widzę. O nie. Szybko. <laughs> Wygram będąc chłopkiem. <laughs> Jest. <laughs> Jak? <laughs> Jest. O to chodzi. <laughs> To było super. Jeszcze jedna plansza i bosek.
Patrzcie, patrzcie.
To jest ta moja ulubio, ulubio, ulubiona na, na, na...
Chyba.
Nie wiem, ja nie mam tu w ogóle żadnych ulubionych, widzicie? Tak zawsze jest, on tam zawsze wpadnie. Nie wiem czemu, ale on tam zawsze wpadnie. Czy jestem szybszy niż ta bomba rakietowa? Nie, ale jestem prawie... Nie! Zawsze się pomylę, zawsze. Nie, ale się nie poddajemy. Dobra, już się poddajemy. Patrzcie, założę się, że teraz też tam wpadnie najprawdopodobniej. Jeśli mu jakoś <clears throat> nie przeszkodzę. A nie mówiłem? Proszę, moje pięć dych. Wszyscy w ogóle w takiej kupie jadą. Co? To było przepiękne. I, i gratuluję ci. Grunt, że nie jestem ostatni. Tylko że przez cały czas dzielnie byłem pierwszy. Wow! Tyś mnie chciał zabić. Dochodzenie, czy on mnie chciał zabić? Chciał mnie zabić, co nie? Super! Myślałem, że, że tylko w dżungli się można tak poślizgnąć. A tu? Nie. O, ktoś tam wir zrobił. <laughs> Ale mądrala. Jest, trafiłem.
Jej. Jej. Moje pierwsze okrążenie jest moje.
Jest w kolejnego. Patrzcie, teraz, teraz przejechałem po moście i to nawet bez walnięcia. Powiedziałem walnięcie jednocześnie. Dobra, cokolwiek. Zaraz do mnie pewnie kuzyn przyjedzie i będzie... I nie będzie zbyt fajnie ogółem.
<laughs> Ciągle będzie. Maciek, daj mi pograć w LEGO Racers. Kuzynku, ja nagrywam. Cześć wszystkim! <laughs> Tak mniej więcej będzie, mówię wam. Więc muszę szybko zrobić tego bossa. Ale mnie... No nie, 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 nie. Powiedziałem szybko, a nie po-, z poślizgiem. Szybko i bez poślizgów. Jak najszybciej się da. I teraz tak stuwa na godzinę. Wsz. Czy właściwie prawie, że mam stówę na godzinę. I tak nagle dwieście na godzinę. O co chodzi? Chciałeś szybko. Wow! Ale nie aż tak. dwieście na godzinę. trzysta na godzinę. czterysta na godzinę. pięćset na godzinę. dwa tysiące na godzinę. O! Siemka. Ósmek. Siemka. Co tam? Ha! Przegoniłem yy, ósmego. I co teraz powiecie? Czyż to nie znaczy, że jestem najszybszym autem w LEGO Racers? Nie, to to nie znaczy akurat. Patrzcie, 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 jaki troll będzie. No jeszcze się na koniec poślizgłem. <laughs> No lol. Że się poślizgł na koniec. Jak tak w ogóle można. Jej, i bosik. Jest! Cieszycie się z bosika? Dobrze. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. A jak już wtedy mówiłem o tym <clears throat> bałwanie z kryształów. On pójdzie, gdy będzie czerwony, więc on będzie oszukistą jedynym w LEGO Racers. No. I on daje takie sople, o które można <clears throat> się skuć. I dlatego tu będzie potrzebny magiczny skrót, a dokładnie skrót magiczności. Nie, nie wziąłem go z żadnej bajki, żebym już odpowiedział na pewnie jakiś komentarz. No super! Ja, to było jedyne miejsce, żeby go wyprzedzić, a ja to zlamiłem. No chyba, że... O, jest jeszcze jedno miejsce, żeby go wyprzedzić. Bo on tutaj zwolni. Aj! I jest centralnie za mną. Ale że on nie jest autem, to on idzie tak jakby cały czas jedno i to samo. Więc ja mam większe szanse, żeby... Bo ja jestem autem, ja ogólnie mogę szybciej. On tak samo ciągle jeździ choćby. Czy idzie? Ten, kto by tu się stał chłopkiem, to na serio. Ale z wa- walką z tym. Jak w ogóle można tu się stać chłopkiem?
Pamiętam jeszcze jak dwa, pamiętam jeszcze jak dwa lata temu, nie, jak trzy lata, nie, jak trzy lata temu uczyłem innego kuzyna w to grać, jak on lamił. <laughs> Potwór tu już dawno wygrał, a ten dopiero pierwsze okrążenie. <laughs> Widać go. A więc zaraz kończymy. Zaraz jedziemy na Marsa. Ha, ha, ha. Z Dino Island na Marsa. Hmm, dziwnie to brzmi. Patrzcie. Łup! Prosto w bramce. Dobra, dobra, dobra. Żeby tu teraz nie wpaść do wody, bo to będzie lamerskie. Nie, dobrze.
Patrzcie, co teraz zrobię. Ho, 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 ho. Strzeliłem, a teraz co zrobię? Ho, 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 ho.
Spadłem. Spadło mi się.
Bo no fair, to nie fair.
Jest! Dostałem kolejny klocuch. Oponę! Czy teraz będę szybciej je-, jeszcze szybciej jeździł? Chwila, czy to jest to, co ja myślę? Nie wiem. Ale w każdym razie wejdę do Sand Bay i pokażę wam mój wóz, bo nie widzieliście go od pierwszego odcinka. Would do you like to go to Sand Bay? Czy na pewno chcesz wrócić do house'u? Tak, to jest mój wóz. I dojedziemy jeszcze gdzieś do magicznego miejsca, mianowicie, czyli mniej więcej gdzieś tutaj. Ty, ty. A więc żegnam was. Ja byłem I O trzydzieści siedem, a to był Sparky.